Siemaneczko widzowie, ja jestem F P C dziewięć, a dzisiaj po bardzo długiej przerwie pokażę wam, co się zmieniło w moim aquaparku w Minecrafcie. Pamiętajcie oczywiście, żeby zostawić na moim kanale suba z dzwonkiem, a my tymczasem zaczynamy. A więc jedna z pierwszych rzeczy, która rzuca się w oczy, to ten przystanek autobusowy. Jak dla mnie wyszedł naprawdę super. Ta wiata biało-niebieska to jest sztos. A na przystanku możemy znaleźć sobie po cztery pary ławek, dwa razy rośliny, kosz na śmieci, no i ten słupek, gdzie jest nazwa przystanku oraz jest napisane, że to jest początek oraz koniec trasy dla linii pięćset czterdzieści dziewięć i autobus na tej linii właśnie sobie tutaj stoi. Zaraz go sobie zwiedzimy, ale patrzcie, tutaj jest kabina kierowcy. Są wszystkie potrzebne przy-, przyrządy, takie jak prędkościomierz, jakiś przycisk do otwierania drzwi, dźwignia zamiast kierownicy i takie tam. Dobra, nieważne, wchodzimy. Jest tutaj bardzo dużo takich eleganckich foteli i także spółka na bagaże. Tutaj również są siedzenia, ale za to w tym miejscu są takie, które są przy tylnej szybie. Dzięki temu widać wszystko, co jest za nami. Nawet te światełka czerwone od autobusu. My sobie na razie od niego wyjdźmy i popatrzcie na to. Ja tutaj zrobiłem takie różowe drzewa z wersji jeden dwadzieścia i wygląda to jak dla mnie naprawdę super. Jestem niesamowicie zadowolony z tego, że je posadziłem. Tu jest aquapark Emilki, on jest znacznie mniejszy od mojego, co nie zmienia faktu, że jest i tak bardzo fajny. Widzieliście też jej przystanek autobusowy. Ale my sobie polećmy właśnie do mojego aquaparku, bo tutaj się dzieje najwięcej rzeczy. Musimy przejść przez ten szlaban, przy którym znajdują się dwie flagi, Polski oraz Ukrainy. One od roku tutaj już stoją. No i właśnie, pojawiła się tutaj pierwsza nowość, a mianowicie cztery miejsca dla osób niepełnosprawnych. Nie wiem, czy nie zrobiłem ich za wąskich, bo wydaje mi się, że trzy bloki to trochę wąsko, jak każdy inny parking tutaj. Ale za to no widać, że to jest dla niepełnosprawnych. Samochody też się pojawiły, na przykład taki biało-czerwony, zielony, żółty albo biało-czarny, który wygląda jak szachownica, więc <laughs> nie pytajcie czemu. Witają nas tutaj dwie flagi Szwajcarii oczywiście. Jest recepcja, która się nie zmieniła, poza dębem, bo on teraz jest trochę inny niż wcześniej. A my sobie pójdźmy do tej, do przebieralni dla mężczyzn. W niej się raczej nic nie zmieniło. Tak, w ogóle się w niej nic nie zmieniło. Ale za to na hali jest najwięcej nowości. Przede wszystkim ta piękna zielona zjeżdżalnia. Pojedziemy nią sobie jeszcze, ale na razie raczej nie. Na początku zobaczmy, co się zmieniło w zjeżdżalni czerwonej, bo tam się pojawiła pewna nowość, której na poprzednim odcinku nie było, bo to było już rok temu jakoś. No, d-, długo trochę upłynęło od tego s-, ostatniego odcinka.
Dlatego już wam pokazuję, jest napis, że to jest zjeżdżalnia od piętnastego roku życia, dlatego że ona jest dosyć hard taka. Musimy zanurkować, żeby popłynąć sobie, bo w końcu muszą być dwa bloki głębokości. No i patrzcie, tu jest taka biało-czerwona szyba, jak na Stadionie Narodowym w Warszawie. I przez nią widać, co się znajduje pod wami. Nie, nie dla osób, które mają lęk wysokości, więc no. <laughs> Tutaj też się nic nie zmieniło, ale za to wybierzemy się na zieloną zjeżdżalnię, która jest po drugiej stronie basenu, więc trzeba naprawdę pełno bloków przelecieć. Z tego co pamiętam, ten aquapark miał jakieś osiemdziesiąt bloków długości, gdzieś koło tego. O, właśnie, zapomniałem, ominąłem to. Ta zjeżdżalnia to jest Scary Fall, tak się nazywa. Dlatego, że tam jest taki stromy spadek, zresztą sami zobaczycie. No i można się trochę przestraszyć. Jesteśmy już na górze, to zjeżdżalnia jest dziesięć plus, dlatego to już nie jest tak źle. Więc idziemy na nią i zjeżdżamy sobie. Tutaj nie muszę już tak nurkować jak w tamtej, bo tutaj wystarczy, że sobie zjadę. To jest zjeżdżalnia otwarta. Let's go do basenu. No i jesteśmy. No więc ta zjeżdżalnia generalnie, ona zajmuje chyba najmniej miejsca ze wszystkich, chociaż nie jestem pewien, może żółta zajmuje trochę mniej. Ale z tych wszystkich nowości to już chyba na tyle, dlatego musimy teraz sobie wyjść. Oj, przez przypadek kliknąłem w edycję tabliczki, bo od wersji jeden dwadzieścia swoją drogą jest edycja tabliczek. No i idziemy sobie przez te wszystkie drzwi. Teraz trzeba wyjść, o nie w tę stronę iks de. Omijam bramki, bo już się wydostałem. No i jak dla mnie wszystkie te rzeczy wyszły doskonale. Jestem niesamowicie zadowolony z tego, że je tutaj zrobiłem. A w tym odcinku to już będzie na tyle. Dlatego nie zapomnijcie wpaść na mojego Instagrama oraz Discorda, a my widzimy się już za niedługo. Trzymajcie się, cześć!